Antoine de Saint-Exupery, Mały Książę. Rozdział 7. Piątego dnia, znów dzięki barankowi, odsłoniła się przede mną tajemnica życia małego księcia. Zapytał mnie gwałtownie, bez wstępów, jakby to był owoc dojrzałego w milczeniu namysłu. Czy jeżeli baranek je krzaki, to je także kwiaty? Baranek zjada wszystko, co napotka. Nawet kwiaty z kolcami? Tak, nawet kwiaty z kolcami. A więc do czego służą kolce? Nie wiedziałem tego. Byłem wówczas bardzo zajęty. Próbowałem odśrubować zbyt mocno przykręcony zawór mojego silnika. Byłem zmartwiony, gdyż uszkodzenie zaczynało mi się wydawać bardzo poważne, a ponieważ woda do picia prawie się wyczerpała, obawiałem się najgorszego. Do czego służą kolce? Mały książę nie rezygnował nigdy z pytania, gdy je raz zadał. Denerwował mnie zepsuty zawór i odparłem zniecierpliwiony. Kolce nie służą do niczego, to czysta złośliwość ze strony kwiatów. A! Ale po chwili milczenia rzucił z pewną urazą. Nie wierzę ci. Kwiaty są słabe, są naiwne, zabezpieczają się jak mogą. Uważają, że są groźne ze swoimi kolcami. Nie odpowiedziałem nic. W tej chwili mówiłem sobie, jeżeli ten zawór będzie się nadal opierać, rozwalę go młotkiem. Mały książę znowu przerwał moje rozmyślania. Czy myślisz, że kwiaty... Ależ nie, nie, nic nie myślę. Odpowiedziałem ci byle co. Jestem zajęty poważnymi sprawami. Spojrzał na mnie ze zdumieniem. Poważnymi sprawami! Patrzył na mnie, jak z młotem w ręku i czarnymi od mazi palcami pochylałem się nad jakimś przedmiotem, który mu się wydawał bardzo brzydki. Mówisz jak dorośli. To mnie trochę zawstydziło, ale on bez litości dorzucił. Wszystko mieszasz, wszystko przekręcasz. Był naprawdę bardzo rozgniewany. Potrząsał na wietrze swymi złotymi włosami. Znam pewną planetę, którą zamieszkiwał karmazynowy pan. Nigdy nie wąchał kwiatów, nigdy nie spoglądał na gwiazdy, nigdy nikogo nie kochał, nigdy nic nie robił, tylko liczył. I cały dzień powtarzał jak ty. Jestem poważnym człowiekiem, jestem poważnym człowiekiem. I pycha go rozpierała. Ale to nie człowiek, to grzyb. Co? Grzyb! Mały książę pobladł z gniewu. Kwiaty już od milionów lat wytwarzają kolce, a jednak baranki już od wielu milionów lat zjadają kwiaty. I nie jest ważne starać się to zrozumieć. Dlaczego kwiaty zadają sobie tyle trudu, aby wytwarzać kolce, które nie służą do niczego? Więc wojna kwiatów i baranków nie ma znaczenia? Czy to nie jest bardziej istotne i poważne od rachunków grubego, czerwonego pana?
A jeżeli ja znam różę, jedyną na świecie, która nigdzie poza moją planetą nie istnieje i którą mały baranek może zniszczyć za jednym zamachem, ot tak po prostu, pewnego poranka, nie zdając sobie nawet sprawy, to ma być bez znaczenia? Zaczerwienił się i podjął. Gdy ktoś kocha różę, której jedyny okaz znajduje się na jednej z milionów gwiazd, wystarczy mu na nie spojrzeć, aby być szczęśliwym. Mówi sobie, na której z nich jest moja róża. Ale jeżeli baranek zje różę, to tak jakby nagle dla niego wszystkie gwiazdy zgasły. I to nie ma znaczenia? Nie mógł dłużej mówić. Wybuchnął nagle płaczem. Noc zapadła. Rzuciłem moje narzędzia. Mało mnie obchodziły młotek i zawór. Pragnienie i śmierć. Na jednej z gwiazd, na jednej z planet, na mojej planecie, na Ziemi, był mały książę, którego należało pocieszyć. Wziąłem go w ramiona, kołysałem go. Mówiłem mu, róży, którą kochasz, nie zagraża niebezpieczeństwo. Narysuję twemu barankowi kaganiec. Narysuję zbroję dla twej róży. Ja byłem bezradny. Czułem, że jestem bardzo niezręczny. Nie wiedziałem, jak do niego przemówić. Kraj łez jest taki tajemniczy.